Ja się nazywam Kazimierz Kilian, biorę współudział w tym wydarzeniu plastycznym na Placu Artystów w Kielcach. Organizujemy tutaj taki happening, instalację pod auspicjami Związku Polskich Artystów Plastyków. Władze miejskie pozwoliły, no i włączamy się tutaj tak twórczo właśnie w organizację przestrzeni lodowej w mieście. Pogoda nam sprzyja, preparujemy podkłady takie barwne, one będą, lodowe, przepraszam, one będą barwnie pewnie wykończone, bo każdy z artystów zaproszonych do udziału ma swoją koncepcję twórczą. No i okaże się, oczywiście jest to niespodzianka, co z tego wyjdzie w efekcie finalnym. Zespół Państwowych Szkół Plastycznych, młodzież się włączyła tutaj z przygotowywaniem takich konstrukcji do tych lodowych podkładów. Również bierze udział Związek Polskich Artystów Rzeźbiarzy, także koledzy rzeźbiarze tutaj wyrzeźbią w bryłach lodu już jakieś inne formy rzeźbiarskie. Także malarze, rzeźbiarze, młodzież, młodzież z uniwersytetu, no i jeszcze inni ludzie, którzy chcą się też do tego włączyć, też mają tutaj szansę do zaistnienia. Dziękuję.
Dziękuję pięknie.
A tu mamy, jak Państwo widzą, takie przygotowane konstrukcje zalane wodą. No to niestety musi troszeczkę potrwać ten proces mrożenia, żeby ta tafla miała określoną miąższość. No widzę, że tutaj jest ogólne <laughs> zainteresowanie na etapie przygotowawczym, co się tutaj dzieje, prawda? Tam kolega właśnie wyszedł bardziej do publiczności w stronę ulicy Sienkiewicza i tam mrozi swoje koło, swoją fontannę, nie wiem jak to nazwać, to już by trzeba jego pytać, jak on to był ideowo skonstruował ten pomysł. No ja mam taki zamysł tutaj zrobić taki prostopadłościan z lodu, gdzie umieszczę swoje takie konterfekty syntetyczne i zaistnieje jako obecny, nieobecny. To będą takie enigmatyczne figury, no może Państwo gdzieś rozpoznają po uszach, przepraszam, i po łysinie, także <laughs> zapraszam.